Armand Kamil Ryfiński, Ruch Palikota, proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, w Radomiu, ale w całym, w całym kraju praktycznie placówki oświatowe są likwidowane z powodu oszczędności przez samorządy rzędu, nie wiem, dwóch milionów złotych rocznie, a tymczasem pan premier w expose zapowiedział likwidację Funduszu Kościelnego, który ponad dziewięćdziesiąt milionów wynosi. W związku z powyższym mam pytanie, czy nie byłoby bardziej takie etyczne i przyzwoite zrezygnować jednak z tego Funduszu Kościelnego, zrezygnować z wydatków w Ministerstwie Obrony Narodowej w wysokości ponad dwudziestu sześciu milionów złotych na kapelanów, którzy pobierają wynagrodzenia rzędu pięciu do siedmiu tysięcy złotych miesięcznie, są w stopniach wojskowych od majora do podpułkownika, pułkownika. I w związku z tym, czy... I często niestety dzieje się tak, że są kapelanami w jednostkach, których po prostu już nie ma. Są zlikwidowane jednostki, nie ma żołnierzy, a te etaty kapelanów pozostają. Analogiczna sytuacja jest w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji, gdzie ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych jest przeznaczone na duchownych. Czy nie warto byłoby jednak zachować szkół i ułatwić życie dzieciom? Dziękuję, przepraszam za przekroczenie czasu.
Dziękuję bardzo. Jako ostatnie pytanie zadawać będzie pan poseł Kazimierz Ziobro, który mnie poprosił mimo zamkniętej listy, żebym go umieścił.